To ja idę, a ty nagrywaj.
Sam nagram to, co chcę, później zrobimy, wiesz.
Tak. Dodamy głos i tyle.
Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku vloga Dokumentalista. Dzisiaj znowu w trasie i dzisiaj bardzo ekscytujący dzień, bo rozpoczynam pracę nad nowym filmem dokumentalnym. Film nie nosi jeszcze żadnego tytułu, nie nazwaliśmy go, ale będzie dotyczył bezpieczeństwa w pracy i wypadków związanych właśnie z zakładami pracy. Jadę do Bartka. Bartek przed kilkoma laty stracił rękę właśnie w zakładzie pracy, mając 19 lat. Jadę do niego wysłuchać jego historii. Jestem bardzo ciekawy, co przyniesie mi ten dzień zdjęciowy i rozpoczynamy właśnie w taki sposób. Jedziemy do Bartka.
Dzień dobry, nazywam się Bartłomiej Mielnik, mam 26 lat. Wypadek miałem w 2013 roku, dokładnie 15 października, o 3:40. Byłem miesiąc po tym, jak skończyłem 19 lat. Maszyna wyglądała tak, że był element stały prasy i element ruchomy prasy. Moim zadaniem było przycisnąć guzik start, maszyna ruszała, wylewała dywanik. Musiałem otworzyć drzwi zabezpieczające, wtedy maszyna się otwierała, wyciągnąć ten dywanik, obciąć z nadlewu gumy i to wszystko. W momencie wyciągania dywanika z prasy. Do tego powinny być specjalistyczne roboty, które chwytają same ten dywanik, wyciągają i kładą nam na stół. W ogóle by nie zaistniało zagrożenia w wypadku, jeżeli były przestrzegane zasady BHP. Czy mojego, czy następnie później był jeszcze jeden wypadek, to do niego też by nie doszło. No ale niestety tam zasady BHP były na bakier. Ja pamiętam wszystko, od momentu zdarzenia do momentu, kiedy pojawiłem się w szpitalu na łóżku operacyjnym. Wypadek wyglądał tak, że pracowałem tak, jak powinienem pracować. Obsługiwałem tą maszynę, wciskając start, otwierając te drzwi, wyciągając ten gotowy produkt, że tak powiem. I w pewnym momencie, chwytając ten dywanik, zauważyłem, że maszyna ruszyła. Ale maszyna ruszyła w takim tempie, że wcześniej tego nie było. Ona jak ruszała, to ruszała sobie powoli, się zamykała, a zrobiła taki ruch, stanęła i prasnęła mi rękę. Jedyne co widziałem, to widziałem złożoną prasę i między nią moją rękę. I już wiedziałem, że to już jest kicha. Zawołałem swojego brygadzistę, brygadzista widząc to powiedział, bo to dobry mój kolega był, widząc mnie powiedział: Bartek, przepraszam, ale ja do ciebie nie podejdę. I tylko taki starszy facet, który już tam parę dobrych lat pracował, podszedł do mnie, też nie wiedział, jak się zachować. Ja mówię mu, zrób mi opaskę uciskową, polewaj mi to zimną wodą, bo to jest temperatura jednak, bo ten plastik był, raczej ta guma była wtopiona. Po czym wyprowadzili mnie na dwór, no i tak stałem i czekałem 40 minut na karetkę.
Jestem już po nagraniu rozmowy z Bartkiem. No bardzo poruszająca, przyznam, że nawet słuchając jakby tego opisu Bartka i tych wspomnień z dnia wypadku, to zrobiło to na mnie bardzo duże wrażenie. Zrobiliśmy sobie nawet krótką przerwę w wywiadzie po właśnie opowiedzeniu tego konkretnego wątku. Myślę, że bezpieczeństwo jest jednak najważniejsze i ja też będę starał się zwracać na to uwagę, bo zresztą jak wiecie z poprzednich odcinków vloga nawet zdarzało mi się kręcić jadąc samochodem, co jest absolutną głupotą. Powinniśmy zwracać uwagę na bezpieczeństwo nie tylko w pracy, ale i na drodze, i na co dzień, nawet w domu. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Też postaramy się go opublikować jak najszybciej. Film musi być gotowy do marca, więc nie będzie trzeba tak długo czekać jak na te poprzednie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a macie ochotę i podobał Wam się ten odcinek, zasubskrybujcie mój kanał, kliknijcie dzwoneczek i bądźcie na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. Do zobaczyska.